To bohater, którego potrzebujemy, lecz na niego nie zasługujemy. <laughs> Siemaneczko, z tej strony Drwal Rębajło. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w unboxingu, w openingu nowego Pixel Boxa. Dzisiaj niestety nie ma ze mną pani Drwalowej, ale to chyba lepiej, bo dzięki temu mogłem zakosić jej czapkę. Doskonale przemawia do kobiecej strony mojej duszy i doskonale pasuje do dzisiejszego filmu, ponieważ tematyką jest D C, czyli komiksy właśnie z Batmanem, z Jokerem, z Supermanem i z resztą ferajny. Pamiętam zawsze w szkole, jak wiecie, pytano dzieciaki, kim chcesz być w przyszłości? Jeden mówił strażakiem, inny policjantem, inny, nie wiem, astronautą. A co mówił mały drwal? Ja chciałbym być Batmanem. W sumie jak dzisiaj ktoś mnie pyta, to też odpowiadam to samo, także niewiele się zmieniło. Dobra, let's go! Otwieramy! Rzecz jasna, kiedy paczka przyszła, jak się dobrała do niej pani Drwalowa, to musiała ją naruszyć, musiała otworzyć tutaj, tak, naruszyć fokę strzegącą pieczęci. Tym razem nawet Seal nie pomógł, ale spoko loko, damy radę. Ja jeszcze nie widziałem, także będę mógł się temu przyjrzeć. Oh boy. W tym Pixel Boxie światełko na niebie, czyli licencjonowany reflektor z logiem Batmana. Uwaga, może zwabiać nietoperze. To jest chyba to. Takie coś. Projektor. Jak to się jakoś tutaj otwiera chyba. Swoją drogą, jak zauważyliście, założyłem wyjątkowo y, koszulkę na tę okazję. Kapitan Ameryka to jest czołowy bohater tego uniwersum, prawda? Tuż obok Batmana. Dobra, słuchajcie. Pitu, pitu, gadu, gadu. O kurde. Ty. To nie, to jest całkiem, całkiem spora rzecz, no. Wiecie co, nagram to na sam koniec, dobra? Bo to może być naprawdę ciekawe. Zgasimy światełko i zobaczymy, jak to będzie, kurczę, działać. Dziobaty śmieszek, czyli licencjonowana kaczka do kąpieli w stroju Jokera. No to już widzę stąd. <laughs> Zajebisty. <laughs> Dobre, dobre, dobre. To mi się podoba. Tutaj, dziobaty śmieszku. Oh boy. Coś takiego nareszcie. Teraz nareszcie mam prawilne kieliszki. Nie mam z kim pić, ale, ale zawsze kieliszki są. Mogę pić teraz sam ze sobą. Z, za każdym łykiem wcielając się w inną osobowość superbohaterską. Zajebiste. Uwielbiam takie gadżety. Takie nerdowskie gadżety użytkowe, które naprawdę można na co dzień wykorzystać w fajny sposób. Zobaczmy dalej. Ubranie lodziarza, czyli <laughs> dostępna tylko w tym Pixel Boxie i Pixel Boxie mini limitowana koszulka. Ubranie lodziarza? Goddammit, o co chodzi? Proszę bardzo. Proszę bardzo, mister Freeze.
No jak zwykle robi robotę, nie? Zajebista, zajebista, świetna. Jak zwykle z koszulki z Pixelboxa jeszcze nigdy mnie nie zawiodły, naprawdę. Dobra, Bat, Batgirl bierze się dalej, do dalszej roboty. Wspaniała kobieta, czyli dostępna tylko w tym Pixelboxie, limitowana przypinka. Hmm. Czyli chodzi oczywiście o Wonder Woman. I naklejeczkę też mam z Wonder Woman, ale tu jest coś jeszcze, ja tego nie mam na liście. A jest, sześć. Tajemniczy Nieznajomy, czyli licencjonowana figurka Batmana z serii Gods and Monsters. Proszę bardzo. Jest Batman. Nie wiem, czy to nie jest przypadkiem Batman, y, który był zarazem wampirem. Nie? Była taka jedna seria, gdzie Batman został ukąszony przez wampira i był Batmanem wampirem. I to jest chyba to. To jest dobre, zdecydowanie. Powiem wam, że no, jako fan komiksów, ten Pixel Box wyjątkowo, e, wyjątkowo masny <laughs> jest dla mnie. Serio, konkret. Bardzo, bardzo fajne. Polecam, pozdrawiam. Więcej takich Pixel Boxów. Dobra, sprawdźmy teraz ten projektor. Proszę bardzo, tak to wygląda. No nie, to jest projektorek. Już po wsadzeniu baterii tutaj klikamy, ciach i jest światełko. I teraz sprawdzimy, jak to działa. E, tutaj miało takie y, klisze, tak? One są jak najbardziej przyklejalne, ma dużo znaczków, które można wybrać sobie, żeby wyświetlać. I się wymienia między sobą te klisze, no i ciach. Także tutaj się bierze, tutaj się klika, tu się świeci. No to sprawdźmy, co? O, patrzcie tutaj. Elegancko. Elegancko, troszkę mogę oddalić. Tak to może wyglądać. Teraz jak pani Drwalowa będzie chciała, żebym coś zrobił w domu, to powiem jej, musisz wyświetlić znak. Dopiero wtedy będę wiedział, że Gotham mnie potrzebuje. Ugh. Tych znaczków jest tutaj dużo więcej. O, uwaga. Proszę bardzo. To jest klasyk. <laughs> No, to słuchajcie. Niniejszym nadaję temu oto Pixelboxowi status zajebistości. Nie, poważnie, jako fan komiksów, jako fan Batmana jestem ultra zadowolony. Niesamowicie podoba mi się to, co jest w tym miesiącu. Z pewnością użyję <laughs> tych gadżetów nie raz i nie dwa. A co wam mogę powiedzieć? Jeżeli jesteście zainteresowani własnym Pixelboxem, zajrzyjcie koniecznie do opisu. Mega polecam, bo świetne, naprawdę świetne gadżety możecie znaleźć w środku. Tyle ode mnie, tyle ode mnie. Kończymy ten materiał na dzisiaj, no nie, kaczko?
Why so serious?